Dzień dobry, dzisiaj przedstawię podstawowe zagadnienia związane z domniemaniem ojcostwa, czy jego zaprzeczeniem bądź uznaniem. Domniemanie ojcostwa to założenie, że ojcem dziecka, które urodziło się w małżeństwie lub przed upływem 300 dni od jego unieważnienia lub ustania, np. wskutek rozwodu, jest mąż matki. Jeżeli dziecko urodziło się przed upływem 300 dni od ustania lub unieważnienia małżeństwa, lecz po zawarciu przez matkę drugiego małżeństwa, domniemywa się, że pochodzi ono od drugiego męża. Domniemania powyższe mogą być obalone tylko na skutek powództwa o zaprzeczenie ojcostwa. Przedstawiciel ustawowy reprezentuje męża w sprawie zaprzeczenia ojcostwa, gdy ten jest ubezwłasnowolniony. Zaprzeczenia można dokonać najpóźniej do dnia 18 urodzin dziecka, a lub do roku od powzięcia wiadomości o tym, że dziecko ma innego ojca. Jeżeli matka urodzi dziecko po wtórnym małżeństwie, okres 300-dniowy nie jest brany pod uwagę, za ojca uważa się drugiego męża. Powództwo o zaprzeczenie ojcostwa wytacza się przeciwko matce i dziecku. Legitymację o tę instytucję ma ojciec, pełnoletnie dziecko i matka. Gdy brak jest pewności, że mąż matki jest ojcem lub takowe domniemanie zostało obalone, uznanie ojcostwa następuje wskutek wspólnego oświadczenia rodziców przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego lub konsulem, w tym ostatnim wypadku, gdy rzecz miałaby miejsce za granicą. Może jej zastąpić orzeczenie sądu. Nie może nastąpić po 18 urodzinach. Uznanie ojcostwa nie może nastąpić. Może je złożyć osoba co najmniej 16-letnia, ale może zostać ustalona też bezskuteczność uznania ojcostwa, czego może żądać dziecko, ojciec, matka, rzecznik praw obywatelskich, rzecznik praw dziecka. Nie może ta bezskuteczność zostać uznana po śmierci dziecka. Dziękuję za uwagę.